Witam serdecznie wszystkich naszych widzów w kolejnym odcinku planszowego quizu. Jak zwykle czas zacząć od przedstawienia gości, więc przede wszystkim witam naszą nową uczestniczkę, która jest z nami po raz pierwszy. Jest z nami Magda Małachowska, którą możecie znać z prowadzenia kanału na YouTube Wyjdzie w Graniu, a także Magda jest pracowniczką naszej księgarni, gdzie zapewne dba o dostarczenie jakichś bardzo dobrych i ciekawych gier. Cześć Magda.
Cześć. No tak, no, Wyjdzie w Graniu już nie prowadzę od jakichś 2 lat, ale rzeczywiście prowadziłam kiedyś,
Przepraszam, że to robię.
a w wydawnictwie Nasza Księgarnia zajmuje się marketingiem.
Jasne. Uważam, że Wyjdzie w Graniu naprawdę wyróżniało się jakością na polskim YouTubie i żałuję, że tego dalej nie ma. Przyjemna rzecz do oglądania. Jak również przyjemną rzeczą do oglądania są planszowe suchary. Cześć Tomek.
Cześć, Tomek Pamrów, Planszowe Suchary, witam ponownie.
Tomka witamy ponownie. Jeśli ktoś oglądał nasz poprzedni quiz, to Tomek wygrał tam z Michałem Gołębiowskim, którego serdecznie pozdrawiamy. Jeśli nie oglądaliście, to zachęcam, bo to był bardzo ciekawy odcinek, chyba jedyny, w którym wprowadziliśmy kategorię zbiorów. Bardzo ciekawa kategoria, ale tym razem wypadła. Tomek, co tam ciekawego na planszowych sucharach?
Jedną z ciekawszych rzeczy na planszowych sucharach są moje obszerne relacje z Essen, na którym byłem po raz drugi, ale po bardzo długiej przerwie, więc polecam i zapraszam. No i oczywiście mam jeszcze 1000 pomysłów, z których jeden realizuję miesięcznie.
Trzymam kciuki za kontynuację. Mam nadzieję, że ten projekt będzie trwał długo i możecie nie wiedzieć, jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, że Tomek jest również organizatorem planszowej gry roku, tak więc przyznaję te nagrody grom, które wydaje Magda i wiecie, koło się zamyka, tak. I
Znaczy ja nie przyznaję, ale tak, ja tylko organizuję przyznawanie.
przechodząc do meritum, spotkaliśmy się tutaj, żeby zmierzyć, prawda, wiedzę naszych uczestników na temat gier planszowych, ewentualnie, żeby tam się pośmiać z różnych ciekawych sytuacji i żartów. Tak więc czas rozpocząć naszą prezentację. Mamy tutaj planszowy quiz, rozpoczynamy rundę pierwszą.
Przed nami pierwsza runda quizu, czyli kółko i krzyżyk. Zanim jednak przejdę do reguł tej rundy, kilka słów o zasadach ogólnych. W toku trzech rund, jakie tu rozegramy, gracze będą zdobywać punkty, które na końcu rundy trzeciej sumujemy, aby wyłonić zwycięzcę bądź zwyciężczynię. Nie ma znaczenia, kto wygrał ile rund, a jedynie łączna liczba zdobytych punktów. W rundzie pierwszej punkty zdobywamy za zakreślenie kółkami lub krzyżykami trzech pól sąsiadujących ze sobą w linii prostej. Po stworzeniu pierwszej linii ten sam gracz może układać kolejne, ale nie może ponownie wykorzystać użytych wcześniej kółek bądź krzyżyków. Musi to być całkowicie nowa linia. Aby zakreślić kółko lub krzyżyk, trzeba podać tytuł gry pasujący do cech wskazanych w danym rzędzie i kolumnie. Na środku układu jest takie śmieszne pole. Ono leży po prostu na liniach ukośnych, a nie pomoże przy zakreślaniu linii pionowych ani poziomych. Aby zakreślić to pole, trzeba podać tytuł gry pasujący do dowolnych trzech cech, o ile cechy te zostały już wykorzystane. Do dzieła. Tak więc możemy rozpoczynać. Naszym zwyczajem rozpoczyna osoba, która po raz pierwszy bierze udział, także Magda, oddaję Ci głos, możesz wybrać dowolne okienko, powiedz, które okienko wybierasz i jaka gra według Ciebie pasuje do tego okienka. Te wykrzykniki, jeszcze tylko dodam, to są okienka, w których istnieje tylko jedna gra według mojego researchu.
No.
Oczywiście zawsze mogłem się gdzieś pomylić.
Mhm. Jasne, no to ja chyba muszę wybrać kategorię wydawnictwo Nasza Księgarnia. <laughs>
Jest taka możliwość.
<laughs> Tak, i pójdę może w laureat planszowej gry roku i to będzie Wyprawa do Eldorado.
Świetnie, bardzo dobrze.
Jest!
Tomek, pieczka po twojej stronie.
Dobrze, skoro Magda musi zgadnąć wszystko od naszej księgarni, to ja powinienem zgadnąć wszystko z planszowej gry roku. Wezmę więc laureat planszowej gry roku i można zagrać w 6 osób i tutaj bym obstawiał grę top 10.
No niestety, Top Ten nie jest laureatem planszowej gry roku.
Naprawdę w imprezowej nie jest?
Ta gra nie otrzymała.
Tak, wiem, z którą nawet przegrała. Właśnie pomyliłem się w tym.
Nie otrzymała, także to jest błędna odpowiedź i Magda, kolejka przechodzi na twoją stronę.
Szkoda trochę.
Dalej wydawnictwo Nasza Księgarnia. I można kupić poniżej 100 zł, nie będzie sen.
Sen, dobrze. Oczywiście, że można kupić poniżej 100 zł aktualnie, nawet poniżej 40. I Tomek, co ty na to?
No to właśnie nie wiem, czy mamy grać bardzo blokować, czy mamy po prostu sobie zgadywać, bo tutaj gra karciana od naszej księgarni, no jest ich dużo i co najmniej jedną mógłbym chyba zgadnąć. Ale dobrze, wezmę na razie drugi koniec ekranu i weźmiemy grę karcianą i zombie i to będą Zombiaki 2.
Jak najbardziej.
Magda, twoja kolej.
No ja dalej muszę chyba iść w tą naszą księgarnię. <laughs> To jest taka kategoria, żebym ja się dobrze poczuła na start, prawda? <laughs> Dobrze, to niech będzie gra karciana i może niech będzie koty.
Koty są zdecydowanie grą karcianą. No dobra, a i tak więc mamy tutaj pierwszy punkt. No Tomek, twoja kolej.
Dobrze, to w takim razie ja spróbuję. Można zagrać w 6 osób i kupić dziś poniżej 100 zł i tu będzie top 10. Albo top 10, nie wiem znowu.
Szybkie sprawdzenie. To top 10, top 10 to wiadomo, że szybkie sprawdzenie. Oczywiście można kupić za niecałe 51 zł. Magda, twoja kolej.
Dobra, to może pójdę w Ignacy Trzewiczek, gra karciana i Osadnicy Narodziny Imperium.
Jak najbardziej.
Poproszę, można zagrać w 6 osób i gra karciana, bo byłoby za łatwo już, za trudno właściwie dla mnie, gdyby tak było 2-0 po prostu. I tu bym poprosił Avalon z podtytułem bodaj Rycerze Króla Artura. Albo nie.
Dodam tylko, Tomek, że zgodnie z naszymi aktualnymi zasadami, gdyby Magda zdobyła to pole, to nie dostałaby punktu, ponieważ...
A, zapomniałem o tym, rzeczywiście. Muszą być 3 w linii.
Dobra.
Znaczy, dobrze, no to ja tak jak powiedziałem już ten Avalon.
Tak. Jaki tytuł mówiłeś?
I tam chyba Rycerze Króla Artura to jest podtytuł, ale nie pamiętam, szczerze mówiąc, ale Avalon chyba się będzie liczyć.
No, tam mniejsza o podtytuł, ale zdecydowanie jest to poprawna odpowiedź. No to Magda.
No dobrze, to ja trochę będę strzelać, bo nie jestem pewna, ale Ignacy Trzewiczek, laureat planszowej gry roku, czy to będzie Robinson Crusoe?
I jest to poprawna odpowiedź. Robinson Crusoe otrzymał nagrodę gry zaawansowanej. No to Tomek.
To ja z pewną nieśmiałością poproszę laureata PGR i można zagrać w 6 osób. I tutaj bym celował w Sushi Go Party.
I jak najbardziej jest to poprawna odpowiedź. Trzeci też X z rzędu, który daje punkt. Zatem mamy 1 do 1. Magda, piłeczka po twojej stronie. Czy znajdziesz grę Ignacego Trzewiczka poniżej 100 zł?
Mhm. No powiem Ci, że mam pustkę w głowie, jeżeli chodzi o tego Ignacego Trzewiczka poniżej 100 złotych.
Ja mam pomysł, ale nie wiem, czy to jest na pewno Ignacego Trzewiczka i nie jestem pewien, czy można ją dziś kupić, więc <laughs> trochę jest taka szansa, ale...
<laughs>
<laughs>
Ja już mam taki moment, a to musi być gra planszowa, może być RPG.
A on jest autorem też RPG-ów?
A Neuroshima nie?
Jeśli tylko, od razu mówię,
Nie współautorem Neuroshimy?
Wydawcą.
liczy się to, co jest na Planszeo. Na Planszeo raczej nie ma gier RPG, Ale czasem są jakieś takie pomiędzy, w połowie drogi, jakieś gry książkowe czy coś, to one raczej są, więc, ale jak czegoś nie ma na Planszeo, to się nie da kupić.
Mhm. No jasne.
To jest taka ogólna zasada internetu.
<laughs> Dobra, dobra. No dobrze, ja na razie nie mogę nic sobie przypomnieć z Ignacego Trzewiczka poniżej 100 złotych, więc może pójdę w Można zagrać w 6 osób, premiera tego roku i to będzie Ekosystem 2 Rafa Kolarowa.
No dobra, zatem Tomek, twoja kolej.
Dobrze, to skoro tak sobie wchodzimy w kategorię, to ja bym wszedł w premierę 2023 naszej księgarni i to powinny być sowy.
Premiera 2023 naszej księgarni, Sowy, jak najbardziej. Oczywiście, że tak. Były koty, teraz będą sowy.
To ja pójdę w środkowe pole. Właśnie gra karciana, można zagrać w 6 osób i nasza księgarnia i to będzie Ekosystem.
Jak najbardziej.
Okej, to ja poproszę zombie i można kupić dziś poniżej 100 zł i zaryzykuję taki tytuł, który brzmi Munchkin Zombie.
Jak najbardziej można go kupić poniżej stówki, a nawet delikatnie poniżej 70 zł. No i Magda, twoja kolej, Tomek zaszachował tutaj dwoma polami, ale sama też możesz zdobyć punkt, tylko trzeba coś tam pogrzebać w grach Ignacego Trzewiczka.
Wiem, tylko ten jeden tytuł. <laughs>
Warto zauważyć, że z 17 pól wypełniliście już 13, także nie ma tutaj żadnego wstydu, zostały już tylko takie naprawdę trudne okienka. No, albo możecie strzelać, a jak nie ma pomysłu, to trzeba jeszcze oddać przeciwnikowi, który może coś zgadnie, może nie.
Dobrze, spróbuję ten Ignacy Trzewiczek, można kupić poniżej 100 złotych. Atak zombie?
Atak zombie nie jest autora Ignacego Trzewiczka niestety.
Nie.
Nie można go też kupić. Kiedyś można było poniżej stówki, ale autorem Ataku Zombie jest Piotr Pieńkowski.
Nie.
Dobrze, to ja spróbuję premierę tegoroczną Ignacego Trzewiczka i znowu po raz co najmniej trzeci, nie jesteśmy pewni, czy Ignacy Trzewiczek jest autorem tej gry, no ale zaryzykujemy z tytułem Imperial Miners.
Niestety nie jest on autorem, ale już sprawdzam. Autorem jest Tim Armstrong. No dobra. Jeśli nie macie pomysłów no to generalnie kończymy konkurencję wynikiem 1-1.
Ja mam.
Nie stanowi to żadnego problemu. Nie jest zresztą, jasne.
Ja mam jeszcze pomysły.
Nie jest zresztą oczekiwane, że zgadniecie wszystkie okienka, bo uczestnicy odgadują wszystkie zagadki. Czy masz, Magda, jeszcze jakiś pomysł?
Ja bym jeszcze zaryzykowała zombie i laureat planszowej gry roku, może Zombicide?
Wydaje mi się, że nie, bo chyba tego po polsku nie było długo, a stosunkowo niedawno coś wyszło z tego i do Praczek Rok
Też nie jestem tego tak pewna. No Zombicide to jest 4-5 lat temu.
Niestety.
nie było związane.
No.
To ja poproszę wobec tego premierę tegoroczną polską i zombie i to będzie Zombicide, ale to już nie przypomniałaś mi, tylko akurat wiedziałem wcześniej, <clears throat> z podtytułem Żywi lub nie umarli.
<laughs>
I zdecydowanie premiera w kwietniu tego roku, Zombicide, Żywi lub nie umarli. I to jest drugi punkt dla Tomka, co jeszcze niczego nie przesądza. Warto zauważyć, że Tomek już więcej punktów w kółko i krzyżyk nie zdobędzie, a Magda możesz zdobyć jeszcze jeden. Pytanie, czy to się uda, czy się nie uda.
No.
Słucham twoich propozycji.
Nie, no ja się chyba muszę poddać, bo nie wiem.
Rozumiem.
Tomek już zaczerpnął powietrze, bo już chce dać odpowiedź.
Nie, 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 no, trochę się nie mogę doczekać, ale też nie jestem pewny tej odpowiedzi.
<laughs> No.
Jest taka gra portalu, która chyba jest Ignacego Trzewiczka, no to jestem prawie pewny, że jest jego, ale nie jestem pewien, czy ona jest dostępna. Z drugiej strony miała drugą edycję i nazywa się Konwój, Neuroshima Konwój. Czy jest
To by była poprawna odpowiedź, gdyby się ją dało dzisiaj kupić.
Ignacego Trzewiczka?
A czekaj, a jeszcze mogę zaryzykować.
Może będzie poniżej 100.
No, no, no.
Osadnicy Królestwa Północy.
111 zł.
O nie.
No tak, coś czułam, że to jest właśnie cena sto kilkanaście raczej.
Było blisko.
No to sprawdźmy Prêt-à-Porter, które wydaje mi się trochę utknęło w sklepach.
I to jest poprawna odpowiedź, ponieważ Prêt-à-Porter można dzisiaj kupić w jednym tylko sklepie, co prawda, ale jeden sklep zrobił promocję i ta cena wynosi niecałe 90 zł.
O.
Mamy tutaj odpowiedź. Ponieważ już to nie ma żadnego, żadnego znaczenia, to dam wam więcej podpowiedzi, zobaczymy, czy ktoś zgadnie.
Jasne.
30 marca ta gra wyszła i jest reedycją reedycji, reedycji, reedycji. Ale ma nowy wpis, ponieważ się znacząco różni od poprzednich, więc jestem ciekaw, czy to wam coś podpowie. No dobra. Jeśli to nie wystarczyło, to odpowiedzią jest 51 stan Ultimate Edition.
O, rzeczywiście, ale to ja nie lubię pierwszego stanu.
No, natomiast co do laureata zombie,
To jakiś starość, mam nadzieję.
to nie jest to wcale staroć, ponieważ gra została wydana w Polsce przez Fox Games w 2020 roku, więc zakładam, że w 2021 dostała nagrodę.
No to ja powinienem wiedzieć, to a nie kojarzę.
No, bo pewnie nie szukałeś w swojej głowie w grach dla dzieci.
Nie, nie, nie jestem w tej kategorii, rzeczywiście.
<gasps> Wiem! Zombie Kids!
Zombie Kids, dokładnie tak.
A,
<laughs>
Ja w przeciągu ostatniego miesiąca w Zombie Kids zagrałem 11 razy. Mam w domu odpowiedni target. Moja 5-letnia córka ciśnie bardzo dobrze.
Czas rozpocząć drugą rundę, wyliczankę. W tej rundzie będą trzy wyliczanki, a w każdej z nich temat, kategoria bądź cecha, w zgodzie z którą gracze muszą podawać tytuły gier. Tytuły te gracze podają po jednym na zmianę, aż do momentu, w którym jedna z osób straci pomysł na kolejny. W tym momencie przeciwnik otrzymuje jeden punkt. Jest tu także limit czasowy, który wynosi minutę, ale nie zdziwcie się, jeśli wyda wam się krótszy, ponieważ robimy dużo cięć dla lepszej dynamiki oglądania. Zaczynajmy. Jedziemy z pierwszą kategorią. Pierwsza kategoria to gry z nazwą prawdziwego miasta w tytule. No dobrze, ponieważ rozpoczynanie tego jest niekorzystne, to rozpocznie osoba, która prowadzi obecnie, czyli Tomek. Zaczynasz.
Dobrze. To ja poproszę grę Paryż albo Paris.
Dobra. No ja to już nie będę wam przekazywał, po prostu
<chuckles> Dobra.
Okej,
tak.
Paryż, miasto świateł. Już to samo. <chuckles> <laughs>
sprytnie. Sankt Petersburg.
Brass Birmingham.
Dobrze, to jest gra Capital, która też miała później tytuł Warsaw City of Ruins.
Dobra, to Brass Lancashire. Lancashire, Lancashire.
No niestety Lancashire jest hrabstwem, tak więc musisz zmienić tę odpowiedź.
Coimbra?
To Hamburg, Felda.
Puerto Rico.
Macao.
No niestety Makao jest ponownie błędną odpowiedzią, ponieważ to jest region administracyjny, więc Tomek, musisz wybrać coś innego.
Po Makale. <laughs> Haha, śmieszne.
<laughs>
Okej,
<laughs>
nie wiem, jak to się wymawia. Bruksels, Brukselles 1893.
Maracaibo.
Dobrze, to ja poproszę Pragę.
Lisboa?
Wydaje mi się, że była taka gra Via Roma.
Była taka gra Via Romana, a Romana raczej nie odnosi się do miasta.
Ale to się nie liczy. Tak, to zgadza się. Mhm. To cofam to. Druga gra, Brussels, i tam jest data, wydaje mi się, 1897, ale sprawdźmy to też.
Tak, ta pierwsza też miała datę, którą nam pomyliśmy, mniejsza z tym, ale
1893. A to są dwie różne gry.
tak, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dwie różne gry oczywiście. Możemy kontynuować.
Atak na Moskwę.
Ja poproszę Świat Dysku Ankh-Morpork.
Ankh-Morpork jest miastem, to nawet nie wiedziałem. Przepraszam bardzo, ale z nazwą prawdziwego miasta.
Ach, przepraszam, nie wiedziałem, nie zapomniałem o nazwie kategorii.
Aha. <chuckles>
W takim razie Luxor poproszę.
Jest to, Luxor jest miastem w południowym Egipcie.
Okej.
Kurczę, a też o tym myślałam wcześniej. Wyprawa do Eldorado.
Myślę, że tam jakiś mityczny.
Eldorado nie jest prawdziwym miastem. Eldorado nawet ma swoje miejsce na mapie Google.
Jakiś.
Nie, jest miastem w prowincji Misiones w Argentynie. Przepraszam bardzo, jestem zmuszony uznać Eldorado. Także Tomek.
Dobrze, to zostańmy w Egipcie i to jest Egizia.
Chyba nie ma takiego miasta Egizja, Egicja czy jakiej tam.
Teraz już nic nie myślę.
Tak więc proszę zmienić, bo chyba to nie jest miasto.
Następny. Obrazy Paryża.
No. <laughs> Chyba już nie.
No dobra, to czas minął. Tomek, gratuluję wyliczania gier z nazwą miasta.
Dziękuję.
Zdobywasz za to punkt, także jest w tym momencie 3-1 i przechodzimy do kolejnej wyliczanki. No i teraz już będę wam cały czas liczył czas i będzie minuta na każdy.
Dobrze.
Uwaga, uwaga. Wykreślanki.
Silver and Gold.
Kartografowie.
Silver and Gold Pyramids.
Bukiet.
Fleet the Dice Game.
Welcome to.
Next Station Tokyo.
Welcome to Las Vegas.
Jakiś Toucan Island.
Tak, dobrze.
Kości obfitości.
Boomerang.
Moje miasto gra kościana.
Welcome to Dinosaur World.
Winnica?
Oczywiście.
Tak. Next Station London.
Kolejowy szlak.
Ile mam jeszcze czasu?
O, półtorej minuty minęło. <laughs> Zagapiłem się.
Ode mnie.
Tak, dobra. Czas minął. Brawo dla Magdy, która wygrała wykreślanki. Wchodzimy w naszą ostatnią kategorię. Gry na literę P.
Paryż.
Paryż, miasto świateł. <laughs>
Pandemia.
Psi Park.
Pandemic Iberia.
Pandemic Legacy.
Pandemic Legacy Season 0.
Pandemic Legacy sezon 2.
Pandemic Szybka reakcja.
Pan tu nie stał.
Puerto Rico.
Teraz myślę o tych pandemikach innych.
Pół minuty.
Pandemik szybka reakcja.
Było.
To chyba
15 sekund.
Poprzez wieki.
Puerto Rico.
Było.
Było. <laughs>
Było? Ojeny, tak, bo miałem i zapomniałem teraz. W takim razie Piętaszek.
Pionierzy.
Power Grid, jeżeli się liczy, że to jest angielska nazwa wyspy napięć.
Tak, jak podasz tytuł angielski, to okej.
Parki.
Piraci.
Posiadłość szaleństwa.
Teraz oszukuję, bo to jest nad Bartkiem, ale już zobaczyłem, więc mówię pętla.
Można korzystać. <laughs>
Kurczę. <laughs> Pangea. Tak oszukałam. <laughs> Pradawny las.
Po prostu P. Projekt L.
Projekt Gaja.
Puerto Rico gra karciana.
Paszczaki.
5 klanów.
Paszczaki 2 akrobaci.
Port Royal.
A już się witałam. <laughs>
Już sekundy. I koniec. Wynik mamy 4-2. Teraz wchodzimy w ostatnią rundę.
Runda trzecia to zgadywanie tytułów na podstawie opinii wystawionych przez użytkowników Planszeo. Przy każdej grze wybraliśmy do zaprezentowania po 4 opinie i odsłaniamy je po kolei. Po przeczytaniu pierwszej opinii gracze notują tytuł, który według nich może być poprawną odpowiedzią. Osoba, która jest pewna swojej odpowiedzi, może zrezygnować z korygowania jej po ujawnieniu kolejnych opinii. Za udzielenie poprawnej odpowiedzi po przeczytaniu tylko jednej opinii przyznawane są 4 punkty. Za poprawną odpowiedź po drugiej opinii 3, po trzeciej 2, a po czwartej 1. Za odpowiedź niepoprawną jest zawsze 0 punktów. Czas zacząć.
No i Miodzio napisał, jedna z tych gier, które się same grają. Karty krążą w koło od gracza do gracza, aż gra się kończy. Idealna na wprowadzenie nowych znajomych do świata planszówek, jak i luźniejszej rozgrywki z doświadczonymi graczami. No i teraz pytanie, czy jesteście na tyle pewni swoich odpowiedzi, że chcecie zakończyć i nie patrzeć na kolejne podpowiedzi, czy kontynuujemy to dalej?
Bardzo szeroki ten opis, więc na razie ja chętnie dalej poczytam.
Grodo pisze, to za ile można kupić tę grę to czysty styl. Zdecydowanie jeden z przyjemniejszych draftów, jaki grałem. Niezależnie od liczby graczy trwa około godzinki, a z dodatkiem pozwala bawić się w 5 osób. Grafiki są śliczne, a gra w środku zdecydowanie nie jest trywialna. Na dwie osoby zamienia się w prawdziwą walkę na noże.
Coś wpisałam, ale czuję, że <laughs> tak, ale czuję, że to nie może być to, no.
Coś wpisałeś, ale kontynuujecie, tak? Dobra, kontynuujemy zatem. Nie dajcie się zwieść czemuś tam na pudełku. W środku znajduje się prosta, ale jednak poważna gra strategiczna decyzja. Które karty zagrać, a które zostawić pozostałym graczom, bywa naprawdę trudna. Polecam.
Utwierdza mnie to w przekonaniu tytuł, który wpisałam wcześniej, ale czuję, że to nie może być to.
Jeszcze chwilkę myślę. Znaczy to, no mogę zaryzykować, ale to jest
Czy ktoś chce?
nowych znajomych.
I ja nie chcę.
Dobrze, Tomek?
Nie, ja nie chcę też, nie jestem przekonany.
Też, dobra, no to ostatnia podpowiedź. Jak pisze Daniel Brzost, nazwy niektórych kart pergaminów to prawdziwe mistrzostwo. Szarak Chan, Króliś von Jumpingen, Siekaczogetorix.
O Jezu, czy to jest to, co ja wpisałem? W drugim?
Nie wierzę, że to jest to, co ja wpisałam w drugim. <laughs>
<laughs>
Ale to jest ten. No dobrze, to co? Trzeba pokazać, co tam wpisaliśmy teraz?
No, to poczekajcie jeszcze,
No tak.
ja was tylko tutaj powiększę, żeby było widać karteczki i teraz proszę o prezentację tego, co tam macie.
No ja też, tylko że Bunny Kingdom mam.
I oczywiście jest to Królestwo Królików, już zgadliście po drugiej podpowiedzi, ale
Ja nie grałem z dodatkiem.
nie było jasne.
W ogóle nie byłem pewien, czy to ma dodatek na 5 osób, a
Ja się nie spodziewałam, że ktoś grał w ten dodatek na 5 osób. <laughs> W Polsce.
i że to niska cena jest, to też, bo ona jest w takiej, przynajmniej jak wychodziła, no to w takiej normalnej cenie była. No.
No dobra, jest po punkcie, czyli mamy teraz wynik, było 4-2, jest 5-3. I proszę bardzo, kolejny Kolejna podpowiedź, jak pisze Lotar. Doceniam, ale pewnie wielu osobom się narażę. Grałem kilka razy i już nigdy więcej. Lubię serial, lubię klimat, nie lubię tego, co ludzie wyprawiają nad tą grą. Zdecydowanie na nie.
Chyba bym zgadła.
No ja tak chciałem nawet zaryzykować, że to jest to,
Ja też bym chciała zaryzykować.
<laughs>
ale nie wiem, czy ryzykować, więc poczekam do drugiej podpowiedzi.
A ja chyba zaryzykuję. <laughs>
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
Grodo pisze, strasznie nudna, graliśmy ponad 2 godziny, a i tak zagraliśmy chyba 5 rund. Przez to, że dopiero na początku swojej tury dobierasz karty, to musisz je przejrzeć i się zastanowić, co z nimi zrobić, zanim wykonasz swoją akcję, więc downtime w tej grze jest ogromny.
Dobrze. To ja tutaj już zostanę przy moim wyborze z pierwszej podpowiedzi i też już nie...
I też dalej nie notujesz, tak?
A oglądamy na razie podpowiedzi, tak?
Dobra. Tak. Teraz nie ujawniajcie swoich podpowiedzi, ponieważ nasi widzowie mogą zechcieć sami siebie też sprawdzić, dlatego odkrywamy po kolei kolejne podpowiedzi i planszowe podziemie pisze, że wykonanie. Elementy gry są dobrej jakości, a ilustracje i grafiki pochodzą wprost z filmu, serialu. Mechanicznie też wszystko się dobrze spina, chociaż niestety po zagraniu w wersję z dodatkami sama wersja podstawowa wydaje się mocno wybrakowana. I ostatnia podpowiedź od Kerawosa. Najlepsza gra z motywem zdrajcy na rynku. Klimat wylewa się z planszy. Każda gra jest unikatowa. Jedyny minus to taki, że każdy gracz musi dobrze znać instrukcję, bo jak nowy gracz wylosuje zdrajcę, to może bardzo szybko się niechcący ujawnić, dając ludziom zbyt mocną przewagę. I teraz czas na prezentację naszych karteczek, zatem pokażcie, co tam. To niestety nie jest Narcos, a jest to Battlestar Galactica. Zatem Tomek dostaje 3 punkty i jest, co nam daje obecnie wynik 8-3. A ponieważ w tej rundzie można zdobyć tylko 4 punkty, to niestety rozstrzygnęło to naszą rywalizację, ale oczywiście przejdziemy również i do kolejnej zagadki.
Ach, bo mamy jeszcze jedno. Ja myślałem, że to jest ostatnia, ale dobrze, to super.
Tak, jest jeszcze jedna zagadka. Jak pisze Roseberry, najlepsza gra imprezowa, przy której pierwszy raz zaiskrzyło z przyszłym małżonem. Piękny komentarz Roseberry, naprawdę złapał mnie za serce.
Wpisałem.
Też wpisałam.
Dobrze, kontynuujecie czy zostajecie?
Kontynuuję.
Tak, kontynuuję.
Przynajmniej ja.
Kerawos pisze, że kolejna gra imprezowa dla większej ilości graczy. Średniak. Niestety nie wyróżnia się niczym szczególnym, aczkolwiek sprawia dużo frajdy. Pytanie, czy to zasługa ludzi, z którymi się gra, czy samej gry?
Na razie to te opinie są takie, że to może być każda gra <laughs> imprezowa.
Trochę tak. No to jeszcze ja poproszę trzecią podpowiedź.
Ja też.
Tenuwiel pisze, jedna z najlepszych gier, której kategorię określilibyśmy jako familijną, a nie imprezową, jak niektórzy mówią. U dzieci zmusza do nieszablonowego myślenia i rozwija kreatywność. Niezależnie od wieku graczy jest kupa śmiechu.
Dobrze, to zmieniam podejście.
Okej. Też zmieniam, tylko teraz nie wiem, w którą stronę.
I dobrze, ja spróbuję strzelić z tej trzeciej podpowiedzi. Oczywiście mogę się mylić.
Dobra. Ja jeszcze poproszę podpowiedź.
W porządku? Zatem Nul pisze, świetna gra towarzyska pozwalająca wykazać się kreatywnym osobom w tworzeniu podpowiedzi i próbach domyślenia się, jakie skojarzenia otworzyły się w umyśle kapitana drużyny. Doskonała gra na imprezy, gdy już wyobraźnia zacznie płynąć.
To dalej jest wiele gier na skojarzenia. <laughs> Pójdę chyba w najbardziej popularną, ale nie mam pewności.
Ja tutaj nie jestem pewien swojej odpowiedzi z trzeciego, ale może, nie pamiętam, jak to się nazywało.
No dobra, proszę o prezentację.
U mnie to jeszcze nie to, nie to.
Brawo, brawo, to są tajniacy i nie jest to Dixit. Nie jest to Dixit.
No, trudno.
Tak więc mamy tutaj wynik 8-4 dla Tomka. Gratuluję zwycięstwa. Magda, tobie też gratuluję, ponieważ była to
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
świetna zabawa i czysta przyjemność.
Taki mam wynik, zazwyczaj jak gram w Great Western Trail, nie? Takie połowa za pierwszym graczem. <laughs>
I co mogę jeszcze więcej powiedzieć? Bardzo Wam dziękuję za udział w tej zabawie. Z kolei naszych widzów zachęcam do obejrzenia poprzednich quizów, jeśli nie widzieliście, jak również obejrzenia kolejnych, które pojawią się i zobaczycie, jeśli tam klikniecie jakieś subskrypcje i dzwoneczki, wiadomo jak to każdy youtuber musi gdzieś to powiedzieć w swoim filmie. No, tak więc bardzo Wam dziękuję za udział. Tomek, oficjalnie zapraszam do zmierzenia się z kolejnym przeciwnikiem.
Dziękuję. Nie mogę się doczekać, bo jest to super zabawa.
Ja też bardzo dziękuję za zaproszenie, że mogę się tu pojawić.
No i dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć.
Cześć.
Cześć.